Masz takie szpileczkowanie, mordo.
To był brak szacunku, nie? To zamiast cześć, bo tak w sumie to przyszedłem się zapytać, co się z Dichem stało.
Ty lubisz, ty lubisz sobie szpileczkować.
Bo tak patrzę, masz live'a, ja akurat z pokoju wyszedłem, bo szedłem już spać.
Dicho zniknął. Lubisz te swoje takie szpileczkowe żarty robić, a ja tyle prosty, że jakby u mnie jest albo zero, albo jest jeden. I w zasadzie w większości przypadkach taki jestem. No.
No ale zobacz, z drugiej strony, z drugiej strony w sumie ty też jesteś osobą, która wbija szpilki.
Co masz na myśli?
No nie, no kilkukrotnie też w sumie, czy jak rozmawialiśmy ze sobą, to czy był tam jakiś żarcik, czy w sumie, czy w sumie jak dostałem bluzę z Balmą, to mówisz, no tylko wieśniacy, wiesz, logo na całą, na całą bluzę. Ja ci zresztą odpowiedziałem tym samym, bo jesteś osobą, która swego czasu śmiała się z ludzi, którzy chodzą w Off-White i też w sumie ci napisałem, jak, jak był ten koncert tutaj taki rapowy, duży we Wrocławiu i tylko chyba zamykałeś nawet, to też ci napisałem, że fajny outfitik ten Off-White'a, wiesz, nie...
Ja mówię, to są momenty takie, w których po prostu jakby na pewnym szczeblu ja też mogłem to inaczej odebrać, niż to zostało przez ciebie może jakby napisane, co nie? I, i jakkolwiek zwał, tak zwał, ale po prostu nie lubię tego takiego szpileczkowego, e, influencerskiego humoru, stary. To jest jakby taka moja, wiesz o co chodzi. Ja wiem, że dzieciaki tym się mega jarają i to lubią, aczkolwiek ja też z drugiej strony traktuję z powagą drugą osobę i, i, i mówię, są momenty, w których fajnie się żartuje, a są momenty takie, które po prostu są, no nie wiem, takie dla mnie
Ale co, dzisiaj był gorszy moment, czy jak? Bo, bo też, bo ja ci powiem tak jak...
jak zwał, tak zwał ten moment, ale po prostu no są takie, kurde, czasami na przykład te twoje komentarze i tak dalej, które odbieram jako takie właśnie próby wbijania szpileczki. Czasem one są śmieszne i lubię, a czasami nie po prostu, no.
No to wiesz, to, to zanim będziemy wbijać szpilkę, to, to muszę przedzwonić się zapytać, siema, jak humor?
Nie, nie musisz nic pytać, dzwonić, po prostu najlepiej tego, jak się nie poznamy jeszcze na tyle, jak się mamy poznać, żeby w sytuacji to się unikniemy, jak się spotkamy ze dwa razy, czy pogadamy ze sobą jeszcze dłużej i skumamy swoje obaj strony żartu, to wtedy będziemy mogli się tak jak to robimy z kolegami.
To nie wbijamy szpileczek.
Na razie jeszcze kolegami chyba nie jesteśmy takimi. Um, I tyle. No i w zasadzie to w żadnym aspekcie nie jest negatywne, po prostu, tak jak mówię, niektóre słowa albo, albo żarty są czasami odbierane w inny sposób niż były zamierzone, no nie, i tyle.
Ogólnie tutaj widzę, że na czacie jest taka, taki ziomek, który bardzo szuka atencji.
Który, co pisze?
Daniel Majewski, no nie wiem, on bardzo dużo głupich rzeczy mówi.
A co on tam pisze?
Ten.
Ja nie widzę tego, Nitro.
I teraz wracając do tematu. Nie lubię strasznie tego youtubersko-influencerskiego poczucia humoru, ale ty, jak zresztą ci to mówię po raz trzeci na tej rozmowie, ty mnie naprawdę śmieszysz. W sensie masz to takie wyrafinowane poczucie, którym się często śmieję i, i, i jak w wielu kwestiach oglądam twoje i jest dla mnie, ale nie dzisiaj.
Ale nie dzisiaj, bo dzisiaj się wkurzyłeś.
Jesteś, jesteś dla mnie jakimś wyznacznikiem dobrego humoru w internecie polskim, o tak. Że w sensie oglądam i nawet jak powiedzieć moich biję szpilkę, potrafię to przyjąć na klatę fajnie i się śmieję z tego, ale momentami nie.
No dobra, a to powiesz, co z Dichem w sumie się stało? Zajebali mu coś jeszcze z chaty?
Wyjebali laptopa, znaczy co ja, co ja pierdolę, dysk mu wykręcili z komputera, dwa dyski w zasadzie. Wyjebali mu wisiorek G M dwa L-owy, który kurde ja rok temu wszystkim chłopakom kupiłem. Tam ze trzy.
To co Bibicz miał na tym, nie? Takie,
Wszyscy mieliśmy to, mordo.
te złote takie, okej.
Ja, tak, tak, z diamentami, no, małymi takimi.
No, no to, no to co, chyba,
To bardziej pamiątka, no jakby jeśli chodzi o straty finansowe, to jako takich ich tam nie ma, tylko bardziej kwestia tego, no, że biorąc pod uwagę, że dyski zginęły, no to świadomie osoba po prostu weszła, zdając sobie sprawę z tego, że wchodzi do Dicha. Tym bardziej jakby adres zamieszania Dicha no nie jest żadną tajemnicą, bo się powtarzał też na wielu kawałkach rapowych. Wasza rap gra wisi tutaj na Maklakiewicza między innymi wers jeszcze ze złotych czasów trójcy G M dwa L-owej.
no, ze złotych czasów jeszcze był. Jest. A poza tym, no Dicho też często live'y robi, jak jedzie do sklepu, nie?
Eee, I w zasadzie
Osoba, która jest z okolic, to może sobie to z...
i
ogarnąć.
nie no, jakby mówię, Dicha adres nie jest żadną tajemnicą dla nikogo w zasadzie, więc to też mówię, ktoś po prostu, kto był na tyle, nazwijmy to mądry czy nie mądry, połączył fakty tego, że zobaczył Dicha za granicą i sobie pomyślał, że skorzysta z okazji, aczkolwiek przykre jest w tym wszystkim to, że mówię, no dyski u Dicha to jakby jest taką rzeczą, że no u Dicha nic nie ma na komputerze, wiesz o co mi chodzi, z żadnych materiałów muzycznych i tak dalej. Dicho to może jakieś tam ma swoje stare kotlety nieodgrzane sprzed pięciu lat, które w zasadzie pewnie w większości już wyszły, ale sam fakt tego, no tak jak mówię, że ktoś po prostu nawet to zrobił, to już jest takie mało zabawne, tym bardziej, że tak jak mówię, no dyski zostały wykręcone, więc no był to ktoś młody, tak? Nie był to jakiś złodziej, doliniarz, który przyszedł na zarobek, tylko przyszedł to jakiś fano, hejter, nazwijmy, z środowiska, no. Ja ogólnie wychodzę z takiego założenia, że tego typu rzeczy jak się dzieją,
Hmm. Nie. Może myślał, że tam jakaś płyta będzie, nie? Czy coś, żeby sobie mógł ogarnąć.
no tak, ale Dicha, u Dicha na komputerze,
A czemu wy macie tyle przecieków? W sumie to też jest dobre pytanie. Bo czy szyby wyleciały, czy ołów jest w internecie?
wiesz co, my przeciwnie mieliśmy, Przecieki mieliśmy, bo ktoś się wtedy, co te przecieki wyszły, ktoś się na Dropboxa musiał włamać, wiesz? I to w zasadzie też z wyjątkiem może dwóch utworów, to utwory, które nigdy nawet nie miały światła ujrzeć dziennego, więc w zasadzie też nie ma tam jakiejś straty z tego tytułu, aczkolwiek no, takie rzeczy się dzieją czasem.
Okej. No tak, no czasami się dzieją. Więc no, bo swego czasu to chyba z, z dwie nuty twoje wyszły, szyby od tego, od Dicha były na tych.
Ale to właśnie, wiesz, to wszystkie były te nuty na tym Dropboxie i ktoś po prostu to nie wypuścił na raz, tylko sobie to, e, że tak powiem, zbierał i czekał.
W sumie Majewski, ja ci powiem jedną rzecz. Ty jesteś z Wrocławia, no to... A, nie, sorry, to w Stanach teraz.
Ja nie widzę nawet tych komentarzy, co Majewski tutaj pisze.
Nie, bo on pisze jakieś rzeczy, że ten, że ja to się nawet swojego auta boję. No prędzej się będę bał swojego auta w tył napędzie sześćset koni, niż twojego w quattro, który do przodu jedzie. Ale jak chcesz, bo ty jesteś z Wrocławia, to możesz przyjechać kiedyś do mnie do domu, kawę ci zaparzę, wiesz o co chodzi.
Ja nie widzę komentarzy. Ja nie widzę tych komentarzy, kurde, właśnie, niestety.
No.
Nie widzę tego. I chyba wyłączę te komentarze.
Coś tam.
Jak tam jakieś są komentarze, to Nitro je czytaj. Będę Nitro, przeprowadzam pierwszy wywiad z Nitrem. I chyba, wiesz co? W ogóle do tego chyba jak będziesz rzeczywiście chętny, mój wywiad przed płytą, który będę chciał udzielić, zrobię to z tobą chyba nawet. Jak będziesz rzeczywiście miał ochotę. Nie damy tego żadnym pismakom internetowym, żadnym kasztanom z redakcji, co kurwa muzycznie w rozwoju stoją sześć lat wcześniej, tylko zrobimy to z Nitrem.
Hmm. Możemy, możemy to zrobić. Ogólnie wy też, właśnie, to, to jest następna rzecz, wy też wywiadów nie udzielacie. Ja was chyba tylko z Rap News kojarzę i kiedyś przed blokiem.
Mordo, bo wiesz, wiesz z czego to wynika, mordo? Ja uważam, że trzy czwarte tych redaktorów muzycznych w Polsce to są,
No. Lepiej live odpalić.
to są kasztany, które w ogóle nie mają pojęcia o muzyce. W sensie muzyka i przynajmniej hip-hop jest taką kwestią, jakby inaczej muzyką, w której jak stanąłeś w miejscu pięć lat temu, bo akurat ten nurt ci się podobał i dalej przestałeś śledzić przez rok czasu, to nie zrozumiesz następnych roków. To jest taka jakby dziedzina jak matematyka, co nie? Że jakby jak staniesz w pewnym miejscu, to potem dalej nie, nie rozumiesz następstwa tego, co się stało ewolucyjnie. I teraz dochodzi do momentu, kiedy ludzie, e, którzy siebie uważają za opiniotwórcze osoby muzyczne, których jakby pracą powinno być to, żeby być na trendach i na nowościach, jakby wszystko on point, stanęli sobie w miejscu i próbują um, klasyfikować dany gatunek muzyczny wedle okresu, który jakby w ogóle nie jest, nie ma nic wspólnego z daną, jakby wiesz co chodzi, twórczością ani Wiesz, schodzi twórczością, ani, ani z tym, co ja robię w danej chwili. Więc wiesz, jakby są, jakby wychodzi to po prostu, jakby chcę powiedzieć to wprost.
Okej.
No, osoba, która z dwa tysiące ósmego nie zrozumie tego, który wyszedł w dwa tysiące dziewiętnastym, no.
No.
I, i to po prostu z tego wynika, no. A, a jakby tak jak mówię, no, brakuje osób opiniotwórczych, które rzeczywiście, ja sam siebie śmiem nazwać fanem hip-hopu, co nie? Jakby ja, kurde, siedzę w tym od dzieciaka i każdy aspekt jakby chłonąłem jako dzieciak, co nie? I, i, i jakby mi się pewne rzeczy niekoniecznie muszą podobać, ale jakby rozumiem i wiem, jaka jest geneza ich, jakby jakie mają być itp., co nie? A jak osoba, która po prostu no, stanęła w miejscu ze słuchaniem muzyki i z trendami, próbuje się wypowiadać na temat muzyki nowoczesnej, to po prostu nie czuję jakby w ogóle chemii ani to, o czym chcę z tobą pogadać, co nie?
No, no jest, no to też jest rap obszerny, nie? Bo inaczej się nawijało kiedyś i też w sumie raperzy na scenie różnie nawijają.
Zobacz, coś stał się na tyle obszerny, że powstały podgatunki rapu i w tych podgatunkach powstały kolejne nurty w zasadzie.
No.
Wiesz, o co chodzi? Że jakby kiedyś był hip-hop hip-hopem, a w zasadzie teraz masz hip-hop, rap, trap, masz drill, masz afro-trap, masz elektroniczny ten, masz urban, masz tyle odłamów tego wszystkiego, a ludzie próbują klasyfikować wszystko jako jedno i to w ogóle nie ma sensu. Wtedy z taką osobą.
No to jest ten moment, jak ktoś przychodzi i się pyta ten, kto jest lepszym raperem, nie wiem, Peja czy Malik, nie? I wtedy to jest, i wtedy
Ale to tak samo też często pochodzi pytanie, o, jak ludzie przychodzą, Sentino zjada dupą Malika, czy Malik dupą Sentina, co nie? Dla przykładu. I to ja na to mam pytanie, prostą odpowiedź, stary. To jest tak samo, jak wchodzisz do Witkaca i masz na, na stragan, znaczy na, na, na wieszakach wywieszone marki premium. One wszystkie są zajebiste i są premium, ale jakby w zasadzie od ciebie zależy to, czy to ubrać, czaisz, o co chodzi.
się różnią, nie? Między sobą.
Więc jakby wszystkie te marki, które tam są, są markami premium i są fajnymi markami, ale to już jest kwestia twojego osobistego gustu, wiesz, o co mi chodzi, gdzie wchodzisz i, i co jest w zasadzie dla ciebie fajniejsze, czy co ci się z danego dnia bardziej przyfituje. I tak ja to widzę po prostu, no.
No jest, jest ten, ten. No różnią się, nie? Między sobą. Czy, czy muzyka właśnie, czy
Tak samo jak Balenciagę chcesz ubrać, albo chcesz ubrać sobie Gucci. No nie powiesz mi wtedy, że Balenciaga jest chujowa, a, a Gucci jest zajebiste. No, obie są fajne, ale niekoniecznie ta ci się musi podobać.
No i też gusta się zmieniają, nie?
No.
<clears throat> Też gusta się zmieniają.
Także tak to wygląda, kurde, powiem ci. Eee, a z tym wywiadem bardzo chętnie możemy to zrobić.
Ja ogólnie kiedyś miałem taki pomysł, ale to dawno, jak...
Wiesz co, jakby mi się też to podoba, że ty jako mimo wszystko przez to swoje poczucie humoru żeś em, zatarł pewien krąg takiego czegoś jak ta, ta szczotka i kij w dupie e, u młodych ludzi, że ten dystans jakby spolaryzował poniekąd środowiska na tyle, że youtuber też na dzień dzisiejszy może być cool gościem, który może mieć swoje jakby zdanie na temat muzyki i niekoniecznie ono jest kasztańskie. Wiesz, o co mi chodzi?
No, tutaj też są opinie podzielone, nie? Bo, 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 to jest, bo to jest to, o czym mówiliśmy. Jeśli ktoś słucha, wiesz, zupełnie czegoś innego, a ty spropsujesz coś innego, to dla niego się nie znasz, nie?
No. Nie, no to, to mówię, są jakby na pewnym poziomie już nie ma czegoś takiego jak chujowe. Po prostu jest coś, co niekoniecznie trafia w moje gusta i to, to, to jest na najlepszym przykładzie do ubrań porównać, bo jakby to jest takie, wiesz, najbardziej obrazowe i najbardziej ludzie w ten sposób mogą to skumać. Idziesz do Witkaca, masz Burberry, masz Balenciagę, masz Amiri, kurde, masz inne marki i one wszystkie na jakimś tam poziomie są premium.
No. Ale też znajdziesz kogoś, kto powie, że się lepiej ubierze w kropie, nie?
No ale mordo, no to, to są tacy ludzie i są tacy ludzie. No to jakby widzisz, z takimi ludźmi wtedy właśnie to jest to, że ja żałuję wtedy, że wchodzę w ogóle w dyskusję, stary, bo, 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 bo prowadzić dyskusję z kimś, kto twierdzi, że jest znawcą, a nie ma pojęcia, no to stary wtedy kłóć się i kurde, i co z tego wynika? Poczekaj, Dicho jest tutaj, kurwa, on cały czas gdzieś tu lata, bo widzę w komentarzach od ludzi, że on tu jest.
Tak, on pisał ten, on pisał, czy papierosa palimy. <laughs>
Gdzie jest Dicho? Dicho, chodź tutaj. Tylko ja nie wiem, w jakim on jest stanie, bo ja z nim gadałem godzinę, dwie temu, on już był lekko taki, kurczę, naoliwiony.
W swoim stanie.
Najlepsze jest też to właśnie odnośnie Dicha, że ludzie sobie nawet nie zdają sprawy, jaki to jest inteligentny gość wbrew pozorom. I w zasadzie chciałbym też, żeby ludzie mieli okazję kiedyś poznać Dicha z tej strony.
No trzeźwo?
To no właśnie nawet to nie jest to, że on musi być trzeźwy, żeby był inteligentny i fajny. Po prostu on nie może być najebany do takiego stanu, wiesz, nieważkości, ale jak Dicho jest nawet lekko wcięty, to ten humor ma taki mega, mega wyszukany i ciekawy.
Hmm. No, to jest właśnie to jest coś, co mi, co mi mówiłeś właśnie wtedy, jak się widzieliśmy, że dużo osób sobie nie zdaje sprawy, jaki Dicho jest mądry i, i oczytany wbrew pozorom.
Że to nie jest...
Tylko że wiesz, jak on wrzuca same storki, jak jest na tym, jak jest w szlafroku z butelką bociana, to, no to ludzie sobie wyrabiają zdanie na, przez pryzmat tego, co widzą, nie?
No.
Jak widzieli, jak interpretuje Mickiewicza, to też by inaczej na niego spojrzeli.
Dicho nie, Dicho to jest, mówię, jakby mało jest takich artystów i tak uważam szczerze. Uważam, że osobiście, że w polskim przemyśle muzycznym jest zbyt wielu kalkulatorów, a zbyt mało artystów. W sensie um, ludzie bardziej kalkulują, aniżeli czują i, i chcą jakby dawać ekspresję siebie, czy, czy jakąś stylówkę nową wprowadzić i tak dalej, co nie?
No o tym też, o tym też niektórzy, yy, niektórzy mówią, że mają ten... W sumie ty mówisz, że jednych ubierają, drugim mówią, co mają powiedzieć. Jak jest jakiś